Panie Marszałku, Pani Premier, Wysoka Izbo. My jako klub Kukiz'15 zgadzamy się z intencjami wnioskodawców. Jeszcze koniec będzie inny. <laughs> Wydaje się, że idziecie w dobrym kierunku i my chcemy wam przyklasnąć, tylko prosimy o więcej wyjaśnień. Kierunki są dobre, założenia są dobre, argumentacja jest dobra, ale prosimy, żeby wnioskodawca wyjaśnił parę rzeczy. Między innymi lokalizację. Dużo się mówiło w czasie wyborów o lokalizacji Ministerstwa Gospodarki Morskiej na Wybrzeżu. Chcę się was spytać, czy nie jest to dobry moment, mówiąc o decentralizacji urzędów w Warszawie, czy teraz nie możemy tego zrobić? Może być to bardzo dobry ruch. My uważamy jako klub Kukiz'15, że lokalizacja na Wybrzeżu byłaby bardzo dobra. Dalej widzimy to, że jest niedobrym, że rybołówstwo jest dzisiaj w ochronie środowiska, w innych ministerstwach mamy stocznie, firmy shippingowe, żeglugę śródlądową i inne działy. Ale też nie widzę u was, gdzie dokładnie widzicie, czy widzicie też w przyszłym ministerstwie ratownictwo morskie i zespoły szkół żeglugi śródlądowej. One też powinny się tam znaleźć i to jest dobry kierunek. Zwracamy wam na to uwagę. Dalej, koszty. Dla nas uzasadnienie w projekcie ustawy jest niesatysfakcjonujące, bo mówi się, że to będzie urzędnik za urzędnika, ale my żądamy, prosimy was, żebyście lepiej to uargumentowali. Chcemy, żebyście pokazali, czy stworzenia nowych ministerstw nie powinno być 1 do 1, tak jak mówicie. Ale my się obawiamy, że niestety może to spowodować przyrost biurokracji, a tego przecież wszyscy tego nie chcemy. Więc jeśli tworzymy dwa nowe ministerstwa, to czy czasami czegoś nie powinno ubyć? Dalej. Też bardzo niedawno dostaliśmy ten projekt uchwały i to, co na przykład podkreśla cała branża górnicza w artykule 1 punkt 10, że przy wyszczególnieniach konkretnych kwalifikacji górniczych trzeba je doszczegółowić, ponieważ w przyszłości może dojść do dużych nadużyć wewnątrz branży górniczej. Także zostaliśmy troszkę tutaj zaskoczeni tymi kwalifikacjami, ale naprawdę zwracam na to uwagę, bo to powinno być przed drugim czytaniem doszczegółowione.
I dalej, to co może najważniejsze, to co zostawiłem sobie na koniec, jest niezrozumiałe, czemu tak późno dostaliśmy projekt ustawy. Tak jak mówię, pani premier, dobry kierunek, bardzo dobre zapisy, ale niedoszczegółowione, niedopracowane. Także na dzisiaj my jako klub Kukiz'15 jesteśmy za odrzuceniem tego projektu ustawy. Powinniśmy go lepiej przepracować, powinniśmy go doszczegółowić, bo jeśli mówimy o tak fundamentalnych, ważnych zmianach dla naszego kraju, to powinniśmy to zrobić dobrze. Dlatego ja jestem przekonany, że jest to zły wyznacznik na początek kadencji nowego rządu, że dostajemy tak późno i tak źle przygotowany projekt ustawy. Dlatego my jako klub Kukiz'15 będziemy głosować przeciw temu projektowi. Dziękuję.
Dziękuję bardzo.